Szanowni Państwo, cztery lata temu większość wyborców wybrała zmianę. Zmianę w tempie zmian cywilizacyjnych, w wizerunku gminy, jakości komunikowania się z mieszkańcami, w sposobie jej zarządzania, a wreszcie zdecydowano o zmianie personalnej na stanowisku wójta. Dziś śmiało możemy powiedzieć, że czas ten został dobrze wykorzystany. Dochody gminy wzrosły w tym czasie o dwadzieścia sześć procent, a równocześnie systematycznie spłacane było zadłużenie zaciągnięte w poprzedniej kadencji. Jako gmina nauczyliśmy się skutecznie pozyskiwać środki unijne i dziś prawie każda inwestycja w gminie jest finansowana przy udziale pozyskanych dotacji zewnętrznych. Udział dotacji zewnętrznych w tej kadencji w porównaniu z poprzednią wzrósł sześciokrotnie. Przez całą kadencję intensywnie nadrabialiśmy wieloletnie zaniedbania w zakresie drożności cieków i urządzeń wodnych. Przygotowane zostało nowe studium kierunków i uwarunkowań zagospodarowania przestrzennego gminy, umożliwiające dalszy jej rozwój. Jednocześnie przez wyznaczenie miejsc pod zbiorniki retencyjne i wskazanie stref ochronnych zabezpieczono mieszkańców przed dotkliwością ewentualnych podtopień. Podpisaliśmy porozumienie z gminą Piaseczno na odbiór ścieków. Aktualnie wykonujemy projekt techniczny, który zakończy się pozwoleniem na budowę sieci kanalizacyjnej w pierwszych siedmiu wsiach w naszej gminie. Przez całą kadencję dużą wagę przywiązywaliśmy do rozbudowy infrastruktury dla dzieci i młodzieży, której do tej pory brakowało. Otworzyliśmy pierwsze nowoczesne place zabaw i zespoły boisk. Byliśmy zdeterminowani, aby młodemu pokoleniu dać podobne szanse rozwojowe, jakie mają ich rówieśnicy w innych gminach. Dzięki współpracy z mieszkańcami udało się w krótkim czasie skutecznie wdrożyć odbiór odpadów komunalnych z posesji. Choć jeszcze dużo pracy przed nami, możemy stwierdzić, że zrobiliśmy duży krok w kierunku tego, abyśmy mieszkali i żyli w czystej okolicy. Bez wsparcia finansowego N F Z udało się poszerzyć zakres świadczeń dla pacjentów w prażmowskim ZOZ-ie o długo wyczekiwaną ginekologię i rehabilitację. Reagując na wycofywanie się z lokalnego rynku P K S u we współpracy z Z T M uruchomiliśmy pierwszą współfinansowaną linię autobusową. Wraz z otwarciem L dziewiętnaście znaleźliśmy się w lidze tych gmin, które mają ze stolicą nie tylko wspólne położenie geograficzne, ale również wspólny bilet i komunikację. W mijającej kadencji wiele ważnych spraw dla naszej gminy udało się pozytywnie przeprowadzić. Większość z nich, choć nabrały dobrego kierunku, wymaga dalszego konsekwentnego działania tak, aby przynieść poprawę jakości życia mieszkańców w najbliższych latach. Dlatego rozliczając się z powierzonego mi przed czterema laty mandatu, oddaję się do Państwa dyspozycji w wyborach samorządowych szesnastego listopada.
Szanowni Państwo, proszę o Wasz głos w nadchodzących wyborach. Przez ostatnie cztery lata istotne dla gminy sprawy zaczęły zmierzać w dobrym kierunku. Trzeba je kontynuować. Trzeba także Państwa wyborczego zaangażowania, aby do władzy nie wrócili ci, którzy powodowali, że nasza gmina była symbolem nieudacznictwa, zacofania i którzy nie potrafili wykorzystać jej rozwojowego potencjału. Zapraszam na wybory samorządowe szesnastego listopada. Grzegorz Pruszczyk.